Nie streama, Steama.
A. Dobra, dobra.
Steam. Wszystkie gry.
Jeden chuj.
Mamy, mamy O B S-a razem.
O kurwa, nic dziwnego. Buckshot roulette, buckshot roulette, kurwa. Buckshot roulette.
Ty masz the, lo- ty masz The Long Drive. Mamy Pika. Counter Strike'a.
O kurwa.
Supermarket Together.
<laughs> Kuźwa standard. Ale mam ochotę kuźwa zagrać w Supermarket Together. Ale wiem o tym, że Olek...
Gramy jutro. Gramy jutro, gramy jutro.
O kurwa. Ty, ty chcesz, żeby Olek się wkurwił?
Tak. <laughs>
Dobra, to już pobieram.
Ja mam pobrane, chłopie, ja to grałem ostatnio, ja się w to wpociłem.
<laughs>
Ja by- byłem tak za- spoconym graczem, że mi wywaliło całe, całe, całe to i zacząłem bić, w- w- zacząłem się wkurzać.
Nie, nie, całkiem się na przykład bardzo fajnie bawiliśmy, jak sobie tak gramy i tam po prostu Olek ustawiający tak wysokie ceny, że klienci zamiast kupywać tylko kradną.
O! Mam, mam, mam aktualizację. Mam, mam aktu- aktualizację. To bierzesz miotłę i jedziesz z nimi. Raz mi się zablokowali, raz się mi zablokowali sami w sobie, to za, to wziąłem miotłę i ich pogoniłem.
Kurwa.
Ale, a później przez to, że mi się nudziło, to tak każdego biłem.
A, tak zatem Olek ocenił tą grę.
Właśnie mam aktualizację tej gry.
Ba, ba to, ba to Olek, Olek wystawił, że poleca tą grę, ponieważ można bić klientów.
Aktualizuję ją. Mam pięć, mam sześćdziesiąt, mam Ej, ej, rel, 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 rel i jeszcze raz.
<laughs> Jedyna, jedyny plus tego.
Recenzje. Zobacz wszystkie, m- nie moje. Chcę zobaczyć wszystkie recenzje.
Ja teraz też właśnie mam ochotę to sprawdzić, wiesz?
Czekaj.
Strona w sklepie,
Recenzje. Zobacz wszystkie recenzje?
recenzje, można bić klientów.
Nie, to są moje tylko. Nie ma tutaj recenzji. Gdzie są recenzje? Ale tu są chyba.
W sklepie.
Nie. Nie ma tutaj. Ja nie wiem, gdzie są recenzje.
No, na samym, na samym dole.
Kermit.
Jak właśnie masz ten. Jak sobie wchodzisz w sklep i sobie schodzisz tam na sam dół. I masz.
A, w sklepie mam wejść, a nie w bibliotece.
No.
Ja jestem w bibliotece.
Kurwa, w bibliotece. <laughs> Kurwa, zajebiste zdjęcia sobie przeglądasz, co nie?
<laughs> Super.
O kuźwa.
Super.
Ja pierdolę, gość przegrał kuźwa sześćdziesiąt godzin i <laughs> wstawił świetna gra ze znajomymi, można nawalać ludzi miotłą. Czekam na więcej dekoracji i półek.
E, czekaj. Recenzje. Gdzie są recenzje?
Ja pierdolę.
Gdzie są recenzje? Gdzie są recenzje?
Na samym dole.
O, są. Ma rację. O nie ma tym. Dynia Dniowski. Nie widzę nigdzie Dynia Dniowskiego. Wygląda recenzję.
On jest tam na samej górze właśnie recenzji. On powinien ci się pojawić, jeżeli masz go znajomych.
Kasz, kaszalot, kaszalot mam. Mój kolega po zobaczeniu czarnego mężczyzny zmierzającego do sklepu zaczął okładać go miotłą, po czym ze, za, zlutował go od, do zera.
Standard? Dobrze rozumiem?
Kasz, to ty byłeś ty? To byłeś ty?
Chuj wie.
Ej, bo kaszalot to jest on, nie? Tak, on ma takiego kibla się kręcącego.
<laughs> Ja pierdolę.
Welcome to my profile. Ludzie mówią, że jestem gejem, ale to nie, pre- ale to nie jest prawda.
Kurwa, to naprawdę Olek napisał i ja pierdolę. Czekaj.
No chyba to jest on, nie? Cześć, wspólnie znajomi. Janek Agdramity, to jesteś ty, tak?
Ja mam kurwa Kermit.
No racja, jakiś znajomi. Ty, ma, ty masz mm, tego y, wspól, wspólni znajomi.
On ma placek dyniowy.
Ej, czy ty, to co to jest kaszalot jakiś?
Chuj wie, kto to jest kurwa kaszalot, ty się mnie pytasz?
Ej, ale Olek też ma takiego kibla się kręcącego?
Olek ma, ale Olek ma placek dyniowy, kurwa.
A, czyli on nie zmienił nazwy.
Nie zmienił.
<laughs> Czekaj, czekaj jeszcze raz.
<laughs> Ja pierdolę. Chłop pewnie pisał kurwa do kaszalota.
Czekaj jeszcze raz.
Ej Olek, kurwa mam pomysł, co jutro zrobimy.
<laughs>
<laughs> A kaszalot zaczął w to kurwa brnąć.
Nie,
<laughs> Kurwa.
nie, ja, ja nie mam, nie mam Olka, bo on mnie nie zaakceptował. Do teraz. No bo za Pizza Hut? Gierka fajna, ale ustawienie cen produktów na scrollu to jest jakiś psychopata.
A, czekaj.
Ustawił. Zmieńcie to proszę. Pizza Hut dała recenzję.
Czekaj, najważniejsza rzecz, którą musisz mieć, którą musisz teraz dodać sobie do biblioteki Steam. Bo inaczej się kurwa nie znamy.
Czyli chwilę było. Co?
Czekaj, tylko teraz muszę to znaleźć sobie. Yy, to jest gra, w którą się zajebiście gdzie graliśmy i przejmowaliśmy wszystkie pieniądze w kasynie.
Mateo.
I jest za darmo.
Jaka, jaka gra?
Kurwa, w którym to miejscu niby jest?
Szybciej, bo ja już muszę wyłączyć też już.
O, ja pierdolę, że to jest. To jest... Y... A, restaurac.
Jak?
Restaurac.
Restaurat. Mam. To jest jakiś szczur.
Tak. Pobieraj demo, kurwa, musisz pobrać demo. Rozumiemy to?
Pobierz demo. Dodać do biblioteki. Bibliotekę. Restauracja demo.
Czy polecasz grę? Tak.
osiem gigabajtów?
Dobra, zainstaluję to może jutro. <sighs> Dobra, wyjdź ze Steam.
A, dodałem piękną recenzję, można uprawiać hazard.
Dobra, siemano.
A to nara. Dobra, pora jeszcze recenzję.
No elo, do, do zobaczenia jutro. Do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia jutro. O, z tego widzę to chyba. Kurwa, naprawdę bitrate nawet to nie poprawił? Ja pierdolę.